Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Dzisiaj chciałem zaprezentować eksponat, jakim jest żelazko na węgiel drzewny. Tutaj mam w ręku to żelazko, jest to eksponat, którym dawniej nasze babcie prasowały. Trzeba było w kuchni węgiel drzewny przygotować i trzeba było później ten węgiel drzewny wyjąć tam z tej czeluści kuchni, wsypywać tutaj do środka. Zamykało się tutaj od góry. Tutaj jest taki, taki yy, zatrzask, żeby węgiel drzewny nie wypadł ze środka i można było prasować. Aby ułatwić sobie prasowanie, yy, nasze babcie brały wodę, skrapiały tutaj tkaninę, żeby ładnie się układała, prostowała, nie było żadnych zagięć. Także dawniej takim prostym żelazkiem można było wyprasować koszulę i inne elementy ubioru. Dziękuję za uwagę.